Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek sto i witam was w drugim odcinku Zagrajmy w Kerbal Space Program. W ostatnim odcinku odbyliśmy nasze pierwsze loty, a w tym odcinku postaramy się wykonać kolejne kontrakty oraz myślę, że już postaramy się również osiągnąć orbitę. Tak więc pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to wziąć sobie jakieś nowe kontrakty. Jak widzicie, doszło ich tu bardzo, bardzo dużo, ale ja wybiorę sobie na razie chyba dwa kontrakty stokowe, czyli Set Altitude Record for two thousand and, y, twenty-two thousand, o, y, czyli na dwadzieścia dwa kilo, no tak, na dwadzieścia dwa kilometry. Tak więc sobie to przyjmiemy i przyjmiemy sobie jeszcze Escape Atmosphere, czyli po prostu, żeby dostać się do przestrzeni kosmicznej. Na razie widzę Orbiting Kerbin nie będziemy mogli wziąć, ponieważ mamy maksimum dwa kontrakty. Także weźmiemy sobie na razie tylko to. I teraz yy, przechodzimy sobie do V A B i zbudujemy sobie jakąś rakietę. No i teraz tutaj mam do was pytanie. Czy chcielibyście, abym pokazywał tak normalnie, jak buduję rakietę, czyli po prostu bez żadnego przyspieszania, bez żadnego wycinania, tak po prostu na czysto, kiedy coś buduję? Czy wolelibyście, żeby to było właśnie przyspieszone, tak żeby po prostu nie zajmować za dużo czasu odcinka? No i jeszcze trzecia opcja jest taka, że po prostu ja sam sobie będę poza odcinkiem albo jak będę robił cięcia, będę sobie budował jakieś rakiety. Na końcu będę wam je pokazywał, no i potem będziemy nimi startować. Także może zrobię do tego oddzielną ankietę, ale chyba nie, dlatego możecie napisać w komentarzach, co byście po prostu woleli. Dobra, także weźmiemy sobie tę kapsułę. Yy, teraz weźmiemy sobie spadochron. Ok, pod tym mon-, zamontujemy sobie tutaj jeszcze, y, dwa Mystery Goo. Ok, y, dwa powiedziałem. No. Czemu symetria nie działa? Skrót klawiszowy pod symetrię mi nie... A nie, już działa. Przed chwilą nie działał. Dobra, nieważne. Dalej pod spodem weźmiemy sobie osłonkę termiczną. Ok. Y, dalej weźmiemy sobie ten zbiornik paliwa. Ten mniejszy silnik, który jest bardziej wydatny w atmosferze. Dalej weźmiemy sobie decoupler. No i teraz zbudujemy rakietę nośną, tak więc znowu weźmiemy sobie y, te zbiorniki. Y, naciskając Alt i klikając na jakiś, jakąś część, możemy ją skopiować. Także przytrzymuję Alt, klikam lewy i kopiuje mi się taki zbiornik. Tutaj możecie także mać, mam taką ikonkę i tutaj mam informację. Możemy użyć aktualnie, przy aktualnym naszym rozbudowaniu, możemy użyć trzydziestu części oraz nasz projekt może ważyć do osiemnastu ton. Tutaj są także różne wielkości, ale nimi się za bardzo nie przejmuję, bo no po prostu ciężko jest po prostu zawyżyć którąś z tych wartości. Także pod spodem jeszcze dodamy sobie taki silnik, gdyż to jest taki, gdyż jest to znacznie mocniejszy silnik. Także w sumie w tym, w tym statku mamy w sumie cztery tysiące czterysta czterdzieści jeden metrów na sekundę, czyli jest to bardzo dużo i taką rakietą powinniśmy spokojnie osiągnąć orbitę. Także myślę, że zrobimy sobie po prostu tak, że jak zrobimy sobie któryś z kontraktów, jeszcze zanim wejdziemy, w, w, ustanowimy orbitę, po prostu spróbujemy wyjść do naszego centrum kosmicznego, przyjąć kontrakt, no i wtedy po prostu go wykonać. Także jeszcze weźmiemy sobie tylko antenkę, tak żebyśmy ją mieli na wypadek, gdybyśmy chcieli coś przesłać. Okej, nachylam ją trochę. Dobrze, tutaj ją postawimy. No i chyba to wszystko będzie. Jeszcze w sumie możemy dać ze dwie baterie. Tak, żebyśmy mieli jakiekolwiek zasilanie. No i chyba to tyle. Teraz możemy sobie jeszcze tylko dodać tutaj dwa spadochrony, tak aby odzyskać te części. Yy, tylko dodam sobie tutaj, aby się razem z nimi odłączyły. Też po prostu wtedy dostaniemy dodatkowe pieniądze za to, że po prostu odzyskamy te części. Nie będziemy musieli wydawać yy, aż tyle hajsu na następne, bo po prostu ten hajs nam się zwróci. Myślę, że do tego członu nie będziemy tego dawać, dlatego że on raczej do atmosfery w jednym kawałku nie wróci. Tak więc, czy coś jeszcze możemy zabrać ze sobą? W sumie można by zrobić, tylko nie wiem ile jeszcze mam części. Jeszcze mam bardzo dużo części, także nie wiem, czy po prostu nie zrobić sobie takiej oto jednej zmyślnej konstrukcji, czyli żeby nie dać sobie dwóch takich właśnie strukturalnych elementów, tylko widzę, ciężko jest czasem. Ok, dobra, montujemy od dołu. Teraz montujemy sobie decoupler i możemy teraz do tego dołączyć dwa odłączane dopalacze, ale w sumie to chyba nie będzie nam to potrzebne, także z nich zrezygnujemy i polecimy czymś takim. Także nazwiemy ten statek Kerbinus dwa, bo w sumie znowu będziemy w większości latać w atmosferze, a to, czy osiągniemy orbitę, to już się zobaczy. Także zapisujemy, no i startujemy.
Czekamy chwilkę, aż się nam gra załaduje. Zmieniłem ogólnie też troszkę y, jakość gry, tak żebym miał stałe trzydzieści klatek, żeby to tam jakoś nie spadało. Szczególnie potem przy większych konstrukcjach, gdzie będzie już naprawdę lagować, bo czasami jak się stworzy jakieś wielkie bydle, to po prostu gra wchodzi w dziesięciu klatkach i się nie da grać. Dobra. Y, także tutaj widzicie, możemy zrobić dwa badania. Możemy zrobić E V A report, tylko widzę, że już nie możemy, bo to jest jakiś błąd. Także zróbmy sobie teraz badanie Mystery Goo. Ok. Mogę w sumie wziąć trochę tego więcej, ale niestety tego nie zrobiłem. Także teraz weźmiemy sobie, y, no powiedzmy zatrzymamy te dane. Dobra, naciskam S A S, aby była włączona stabilizacja lotu. Daję ciąg, myślę, nie na maksa, ale tak na około, powiedzmy osiemdziesiąt procent. No i startuję. Mamy T W R na poziomie jeden kropka trzydzieści cztery. Także jest całkiem spoko, nie potrzebujemy większego przyspieszenia. Możemy zrobić kolejne badanie Mystery Goo, ale ja to sobie zostawię. Tak w sumie też myślę, że to sobie zresetujemy te badania, gdyż one są mało, mało nauki warte, a potem z wyższych partii atmosfery będziemy mogli wziąć znacznie bardziej opłacalne. Także w sumie za chwilę zobaczymy, czy po prostu starczy nam paliwa na orbitę. Jeżeli nie, to na razie sobie orbitę darujemy, a wykonamy tylko te dwa kontrakty, czyli kontrakt na ustanowienie rekordu wysokości oraz na osiągnięcie atmosfery. Tak więc myślę, że nie będę się starał dotrzeć na orbitę, chociaż podejrzewam, żeby mi się to udało, ale wyślemy do tego oddzielną misję. No chyba że zostanie mi jeszcze dużo paliwa, to wtedy pomyślimy. Ogólnie, żeby w miarę efektywnie dolecieć na orbitę, yy, akurat w niezmodowanej yy, wersji Kerbali, tak na około dziesięciu kilometrach musimy zacząć zwrot grawitacyjny, czyli po prostu stopniowe przechylanie naszej rakiety w kierunek, w którym chcemy, żeby nasza orbita była mniej więcej zaokrąglona. Mm, sorry, nachylona, nie zaokrąglona. Zwykle robimy to w lewo, w prawo, gdyż po prostu wtedy kręcimy się w stronę taką samą jak planeta, no i ogólnie tak praktycznie chyba wszyscy latają, chyba że chcą zrobić orbitę polarną, to wtedy lecą na północ. Tych y, dwóch kierunków jak południe i wschód, sorry, no po prostu lewo, po prostu się tego nie używa, bo to jest zachód, to jest wschód, nie wiem, czy widać kursor. Y, I ogólnie tutaj mam też problem, bo mi Mirlis zasłania, licznik F P S mi zasłania troszeczkę nasz... O, chwilę, w ogóle mamy już dziesięć kilometrów, także możemy się lekko obalić. Także na początku obalamy się na około dziesięć stopni. Możemy dać już pełną, pełną bulwę tak zwaną, czyli pełny ciąg. No i lecimy. Także rekord wysokości już nawet na pewno zrobimy. Mamy już apoapsę na poziomie dwudziestu kilometrów.
Yy, I ten silnik jest, jak widzicie, słaby, gdyż po prostu opór atmosfery oraz przyciąganie Kerbinu nas spowalnia. Dlatego właśnie obawiam się, że nie starczy nam paliwa na orbitę, ale myślę, że jak najbardziej możemy spróbować ją osiągnąć. Ale pewnie nie starczy, chociaż w sumie przyspieszamy, ale wtedy, kiedy teraz osiągnę orbitę, yy, najprawdopodobniej nie starczy mi paliwa na to, żeby bezpiecznie sprowadzić naszego Jebediah na Ziemię. Tak więc po prostu zadowolę się w sumie lotem suborbitalnym, czyli takim, w którym po prostu wejdziemy do przestrzeni kosmicznej, ale nie pozostaniemy w niej na stałe. No i ogólnie, żeby jak najbardziej przedłużyć nasz lot, to będę go właśnie nachylał. Kiedy mam tak czterdzieści około kilometrów nad powierzchnią Kerbinu, apoapsę, to wtedy już warto się opalić znacznie bardziej niż się teraz, ale jako że ja nie chcę osiągnąć orbity, to po prostu na razie zostawiamy kąt czterdziestu pięciu stopni. No i tym się zadowalamy. Jak widzieliście, widzicie, wykonaliśmy kontrakt, także odzyskaliśmy sobie części, gdyż mamy mod Stage Recover. No i zarobiliśmy jedenaście tysięcy i sześćdziesiąt pięć reputacji. Dobra. Także teraz możemy sobie wziąć Mystery Goo z wyższych partii atmosfery. Dobra, mamy już prawie sześć, siedemdziesiąt kilometrów, właściwie to sześćdziesiąt, ale na siedemdziesięciu kilometrach, tak jakby ktoś jeszcze nie wiedział, kończy się atmosfera Kerbinu. No, także mamy już sześćdziesiąt kilometrów, także normalnie już byśmy lecieli yy, poziomo, po prostu horyzontalnie. Ale jako że ja tak nie chcę, to po prostu ustawimy sobie na tak prawie horyzontalny lot, bo jak widzicie nie starczy nam paliwa. Tutaj mam prędkość orbitalną poprzez kliknięcie, tutaj mogę sobie zmienić różne prędkości. A żeby osiągnąć orbitę na Kerbinie potrzeba około dwa tysiące trzysta metrów na sekundę. No a jak widzicie tutaj po naszym fly inżynierze po prostu nie starczy nam paliwa. Ale kosmos na pewno osiągniemy, jak widzicie nasza apoapsa już jest powyżej siedemdziesięciu kilometrów, także obie dwie misje będą już wykonane. Tam jak widzicie mamy Moon, czyli jeden z księżyców Kerbinu. Tam mam Kerbin. Mogę wyłączyć w sumie H U D. Okej. No i właśnie tak się mniej więcej prezentuje. Jak widzicie teraz chmurki są już trochę brzydsze z dalszych odległości, dlatego właśnie, że zmieniłem tam jakość tekstur chyba na średnie. Z tego co pamiętam. No i dobra, jesteśmy w kosmosie. W sumie to już, dobra, możemy przejść do lotu horyzontalnego, chociaż już tak nam dużo nie zostało. Także wypełniliśmy ten kontrakt. No i skończyło nam się właśnie paliwo, także możemy sobie zrobić Mystery Goo Observation na niskiej orbicie wokół Kerbinu oraz także Crew Report, Space near Kerbin, ok. Teoretycznie powinienem móc też... A, bo nie możemy jeszcze E V A, to dlatego, ok. Gdyż jak widzicie, żeby zrobić E V A, czyli po prostu, żeby wyjść z naszego statku kosmicznego, musimy rozbudować nasz kompleks astronautów. Dobra. Także w sumie nie mamy tutaj już nic za bardzo do roboty.
Także wyłączę na razie H U D. No i możemy trochę jakieś ładne widoczki pooglądać. Nie wiem, słońca nie widać, słońce jest gdzieś tam. Tam widzimy jakieś w oddali planety. Y, To jest Eve, bo widzę, że jest trochę fioletowe. A to jest chyba Duna, o ile widać mój kursor, a to jest Dres, ale nie jestem pewien. To jest na pewno Eve. Tyle wiem. A tam mamy kolejne jakieś planety. Podejrzewam, że któroś z tych to Minimus, ale też również nie jestem pewien, bo jednak z takiej odległości ciężko wyhaczyć. Jako że Eve jest takie duże, to po prostu mogłem je zauważyć, ale tak to nie widać za bardzo. Tam oczywiście mamy Kerbol, czyli słońce kerbalskie, bo ogólnie y, tutaj jesteśmy teraz w strefie oddziaływania Kerbinu. Mogę wam w sumie pokazać. Mamy w sumie chyba, chwilę policzymy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, mamy siedem planet, plus jeszcze dosyć dużo księżycy. Księżyców, tak. Tutaj mamy Kerbol, czyli ogólnie znajdujemy się w układzie kerbolskim. Dobra, także może ja sobie przyspieszę czas, dopóki nie wejdziemy w atmosferę. Okej, mam już poniżej siedemdziesięciu kilometrów, także teraz ustawiamy się w stronę przeciwną. Yy, niestety nie możemy w sumie odłączyć tego członu, co może być dosyć złe. Ale to nic, może przeżyjemy. Źle by było, jakby nam Kerbal zginął w pierwszych odcinkach, no ale trudno. Dobra, także myślę, że nie będzie nam tutaj potrzebny H U D. Możemy sobie jakąś ładną kamerę dać, no i przyspieszyć oczywiście czas. Niestety możemy maksymalnie czterokrotnie, gdyż się musi tutaj być w atmosferze fizyczne przyspieszenie czasu. Sorry, nie ten przycisk. Poprawmy jeszcze sobie tylko naszą pozycję. No i spadamy. Spadamy pod dosyć, widzę, ostrym kątem. W sumie mogłem trochę zwalić, ale to nic. Także tutaj, jak widzicie, mamy efekt spalania się w atmosferze. W normalnych kerbalach niezmodowanych nic się by nam nie stało, jednak z modem Dentry Reently dzieje się nam bardzo dużo i możemy po prostu wybuchnąć. W sumie nie wiem, dlaczego ten warning się pokazuje, nie wiem, nie wiem co on oznacza w sumie. O Jezu, znowu nie ten przycisk, F dwa, okej. W sumie nie wiem, jak można pomylić M z F dwa, ale jak widzicie, nasza prędkość jest bardzo bezpieczna. Temperatura na naszym silniku wynosi aktualnie osiemset stopni i cały czas spada, także przeżyjemy na pewno. Mhm, także myślę, możemy włączyć S A S, niepotrzebny nam jest. Oj, a może jednak nie, dobra, chyba już nam nie będzie potrzebne. No może jednak będzie, bo widzę strasznie, że zarzucę tym pojazdem.
No i dobra, za chwilę wylądujemy na Kerbinie. Można przyspieszyć trochę czas. Z tego co widzę, lądujemy na wodzie, także nawet spoko. Chociaż chyba wodę mamy już zbadaną, ale nie jestem pewien, także za chwilę się okaże. Także odłączmy już tamten człon, wypuśćmy spadochron. Yy, tylko ja sobie zmienię, żeby się nie otworzył za wcześnie, żebyśmy nie spadali tak długo jak ostatnio. Okej, dobra. Także teraz sobie poczekamy chwilkę. Znowu zrobimy tak, zrobimy tak. No i dobra. Przyspieszymy czas. Tylko w sumie chwilę, bo spadochrony bardzo lubią się nie otwierać na przyspieszeniu czasu. No dobra, jednak się otworzyły, także jest dobrze. Także sobie za chwilę bezpiecznie opadniemy do oceanu. Okej. Także sobie przyspieszymy już czas. No i chwilę nam zajmie to spadanie. Musimy spaść pięćset metrów, a z prędkością... Yy, bodajże tam było siedem metrów na sekundę, nie wiem, nie zdążyłem popatrzeć. Dobra, zwolnimy już przyspieszenie. Yy, dobra, zmienimy sobie tylko kamerę, żeby była wycentrowana na nasz pojazd. No i dobra, możemy właśnie zrobić E V A report. Kerbala trochę wyrzuciło, także zróbmy. I na szczęście możemy wejść z powrotem do kapsuły. No może jednak nie. Board, wejdź tam, nie. Nie top się chociaż. Ty, obudź się. Oho, super, nie będę mógł wejść Kerbalem do kapsuły. O mój Boże, dobra. Wy, y, od, odzysk-, albo wejdźmy sobie do Space Center. Odzyskamy to już sobie z poziomu naszej kontroli lotów. Bo będzie tak po prostu szybciej. Czekajcie chwilę, muszę odkaszlnąć. Dobra. Już. O mój Boże. Nie chcę wam kaszleć do mikrofonu, bo nie będzie to zbyt przyjemne na nagraniu. Okej. Także tutaj mamy, no na Kerbinie mamy w tym miejscu nasz statek oraz Jebediah Kermana. Także odzyskajmy wpierw statek. Recover. Ok, zarobiliśmy dosyć sporo nauki, dokładnie trzydzieści dwa, mamy w sumie pięćdziesiąt osiem. Odzyskaliśmy dwa tysiące kasy, mamy w sumie sześćdziesiąt jeden tysięcy. No i jeszcze odzyskajmy sobie Jebediah. Także Jebediah miał przy sobie cztery punkty nauki. Nic z niego nie odzyskaliśmy żadnej kasy, no i nie zdobył żadnej reputacji, ani X P. Dobra, także wyjdźmy już z kontroli, yy, z kontroli śledzenia lotów, chyba tak. No wyjdź, okej.
Dobra, nie wiem, ile mam już w sumie nagrane. Yy, także w sumie nie wiem, czy to nie będzie już koniec. Yy, zobaczmy sobie jeszcze może, jakie mamy tutaj kontrakty. Prócz właśnie orbity, które sobie na pewno przyjmiemy. Możemy tutaj może jeszcze jakiś kontrakt zrobić. Zobaczmy. Yy, to w sumie możemy sobie parę kontraktów odwołać. Poprzez kliknięcie tego. Możliwe, że za chwilę jakiś fajny kontrakt wyskoczy. Zobaczmy, nadal nic. No zobaczmy dalej, dalej. No widzę, że chyba nic fajnego nie wyskoczy. Jeszcze trochę poklikam, ale wątpię. No chyba nie będziemy niestety mieli żadnego fajnego kontraktu. No także w następnym odcinku osiągniemy sobie już orbitę. Potem jeszcze się może zastanowię, co tu jeszcze będzie można. W sumie będzie można przetestować spadochron. No możliwe, że będzie można. Ale to już w następnym odcinku, tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie, no i cześć.